Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj oczywiście zagramy w grę, yy, ona się nazywa Catch the Rabbit. A tak się ustawia. No, tak myślisz? No, tak, no to dobrze myślisz. Bo ja właśnie... Czekajcie, bo tu... No kurwa, co mi pokazujecie, to wkurwia to tylko w takich gierkach. No. Złapałem jakiś owoc. Jakieś złote jabłko. Widzicie, moi drodzy, no... Tak ciekawa nawet gierka, ale... Wkurza ta, wkurza to na, na początku coś pokazywane. O Jezu, spadłem. Rozumiem, że jakiś tutorial musi być w grze, ale żeby to no, trzy, trzy, trzy próby pod rząd było, to pokazywane trochę z... To często. Catch the Rabbit to oczywiście chodzi o złodzieja. No nawet złodziej już nie przyszedł się zaśmiać z nas. No spieprzajcie stąd, wiecie co? Fajnie wszystko w tej grze, ale no niestety trzeba, trzeba wyłączyć tryb samolotowy. I gra jest tak samo jak poprzednia gra, którą dla was nagrywałem, czyli Cubes. Ta gra też jest skompresowana dla starszej wers- wersji Androida, więc niestety możliwe, że będą jakieś błędy. No nie, nie. No myślę, że wystarczy taki, takie coś, ale w ogóle ten... Ten, te kulki są, znaczy te kulki, ten, ten wyskok jest wys, w, według mnie za wysoko te kulki.
Ciekawe, czy jak ja skoczę i na przykład nie będę nic za bardzo robić, czy ten złodziej... Hmm. Czy ten złodziej będzie jakoś tam uciekał nam daleko, czy, czy jednak w miejscu będzie nam stał sobie? I do czego służą te złote jabłka? Też zaraz zobaczymy, bo ciekawi mnie to, czy to jest jakaś waluta, czy to po prostu takie coś. Dobra, moi drodzy, także sprawdzamy. Dwa, trzy, cztery, no ono ucieka nam nieźle. Ale w ogóle to jest popieprzone, że ten go, złodziej jest cztery, cztery te wyskoki daleko, ale nagle, ale nagle wraca, jakby był, yy, jakby był no po prostu jeden skok od nas. Trochę źle to twórca tutaj ustawił w tej grze, moim zdaniem. Ale skoro już tak chciał, to ten już tak ustawił. Gierka, gierka średnia. Jakoś mi się takie, jak teraz gram, to mi się nie podoba. Wy, wiecie co? Znaczy ogólnie to ja, ja nie gram, jak pobieram te gry od Ketchupu, ja w nie nie gram. Dopiero jak nagrywam film, to w, pewnie dopiero gram. Wow, to się to dzieje tak... Nie wiedziałem, że tak się dzieje, z, że one się zapadają te... Dobra, możemy sprawdzić, to są chyba skiny do kupienia. To coś niebieskiego. Aha, trzeba pięćdziesiąt wydać tych, żeby wylosować skina. Mhm, rozumiem. Są jakieś osiągnięcia. Zdobądź dziesięć punktów, nieczęste. Niestety, no, szczerze, to jest za trudne, żeby wbić tyle punktów. <clears throat> Jednak nie, ja nie gram tutaj, żeby wbijać osiągnięcia. Możemy sprawdzić najlepszy wynik jeszcze. Pewnie jakieś znowu dziesięć tysięcy, jak w poprzednim odcinku z Cubes. Nawet się ten wynik nie chce pokazać. Widzicie? A, zaraz, bo tryb samolotowy mam włączony, no tak.
Ej, w ogóle to dziwne, że ludzie chcą wydawać pieniądze na blokowanie reklam, skoro można po prostu pozbyć się reklam, włączając tryb samolotowy. Proste, a na, a na dodatek tanie. I nie trzeba, wyda nie trzeba wydawać na, naprawdę pieniędzy na, na blokowanie reklam, jeżeli ktoś na przykład nie, nienawidzi reklam tak samo jak ja. Już ile mamy minut? Cztery. Eee, myślę, że wystarczy takie coś. Myk. No ten złodziej to naprawdę jest upośledzony. Przecież on był daleko od nas. To jak on mógł nagle tak magicznie wrócić? Teleportacja, kurwa. Dobra. Teraz tutaj. Uda się? Udało się. Nasz rekord to sześć punktów. Możemy pobić re- ten rekord. Albo spróbować przynajmniej. No nie. Ogólnie to odcinki z takich gier staram się robić po osiem, czasem dziesięć minut. Ale tak zazwyczaj to osiem. No. O, teraz takie coś a la Ateny. Czy uda się? Nie, czternaście punktów było. Osiągnięcie mamy odblokowane, te dziesięć punktów, tak? Tylko to, tylko to, tylko to jedno osiągnięcie? Nie, to trzeba pobić to. Nie ma bata, trzeba pobić to normalnie. No cóż, nie spodziewałem się, że padniemy.
Myślałem, że uda mi się na, na to wskoczyć. Hmm. No dobra, ostatnia próba. No nie, jeszcze jedna próba, co? To tak głupio wyszło. Dobra. Także to będzie koniec tego odcinka. To była gra Catch the Rabbit, czyli złap złodzieja. Jeżeli to można tak przetłumaczyć. Rabbit? Soul, ra, rab, no chyba tak, chyba można to tak przetłumaczyć. Także jeżeli ten, jeżeli ten odcineczek wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was, ja, ja zapraszam was na, na poprzedni film, na następny, do następnego, na razie cześć. Cześć, hej, hej. No subskrybujcie koniecznie kanał wraz z dzwoneczkiem i łapkujcie, także elo.